Czy większość z Państwa sprawuje również funkcję pracodawcy? Jeżeli tak, to pewnie spotkaliście się już w swoim doświadczeniu z czymś takim jak przyjmowanie i niestety zwalnianie pracowników. Zatem tak się składa, że wszyscy przyjmujemy pracowników na bazie tego, co jest ponad, czyli wiedzy i umiejętności, ale jeszcze nie słyszałem, żeby kogoś zwalniano za to, że na przykład źle powiedział coś po angielsku, a było napisane, że umie po angielsku, że na przykład coś źle zrobił z powodu jego umiejętności. Generalnie z pracownikami rozstajemy się z powodu tego, że ich postawa jest zła względem kolegów, koleżanek, względem pracy, podejście, ich motywacje gdzieś pierzchły. Wszystkiego zwalniamy ludzi, czy rozstajemy się z ludźmi, czy z nami się kiedykolwiek rozstano, jeżeli mieliście takie doświadczenie, z tego, co jest pod spodem. Dlatego jest bardzo trudno ludzi, którzy zajmują się HR-em, czymkolwiek, przekonać, żeby na rozmowach sięgnęli coś głębiej. Sięgnęli i zapytali. Pewne rzeczy już nas zaczynają również prawnie ograniczać, ponieważ już teraz się chyba nawet nie bardzo można zapytać, czy jesteś żonaty, czy jesteś w jakimś związku. Już prawo zaczyna nas ograniczać, żeby zapytać, a w co wierzysz? Już prawo zaczyna nas w wielu względach ograniczać jako reprezentujących pracodawcę, czy jako pracodawców. Zatem musimy być może pytać, jeszcze póki co nie zabraniają nam nas pytać o pasję pracownika, o jego zainteresowania. Myślę, że każdy z nas warto, żeby sobie zadał pytanie następujące. Z czego żyję i czym żyję? Czy tu jest chociaż jakaś spójność gdzieś na jakimś elemencie?